W ostatnim czasie kilka altanek śmietnikowych znajdujących się na osiedlu Jagiellońska przeszło spory lifting. Zostały one rozbudowane tak, aby znalazło się w nich więcej miejsca na gabaryty.
Tak żeby można było swobodniej wejść, odrzucić i wrzucić te gabaryty i zamknąć je.
Tak się już stało w przypadku altanek śmietnikowych znajdujących się przy blokach o numerach dziewięć i dziesięć oraz dwadzieścia dziewięć, czterdzieści i czterdzieści jeden. W trakcie jest natomiast remont śmietników przy budynkach jedenaście i dwanaście. Poza rozbudową istniejących altanek na osiedlu Jagiellońska będą się też sukcesywnie pojawiały i nowe.
Postawiliśmy panelową nową altankę na odpady selektywne przy budynku trzydzieści osiem. Na dniach będzie już uruchomiona, tak żebyśmy mogli już te pudła, kontenery schować do altanki. W planach mamy jeszcze koniec listopada przy budynku trzydzieści pięć wykonanie jeszcze jednej takiej większej, pomieszczącej jedenaście pojemników altanki, ale to dopiero na listopadzie, grudniu czekamy na realizację. Jest altanka zamówiona. Musimy wykonać najpierw utwardzenie terenu, ale to już jest w trakcie realizacji.
Jest więc szansa, że do końca roku mieszkańcy również i z niej będą mogli swobodnie korzystać.